No i jedziemy. Jedziemy, dawaj, Malina, ciągniesz. Firmowy samochód. <laughs> Firmowe paliwo dla Karoliny z dedykacją. <laughs>
210, 210 do pracy.
O! <laughs>
Co zajebało? Z zewnątrz. Otworzył okno.
Już masz 210.
Kurwa, dwie stówy.
Czekaj, 210.
210.
Jedziemy!
Jest, motherfucker!
Jedziemy!
Ja pierdolę.
Haha. Tylko dzwona nie wypierdol, bo nas nie zeskrobią. <laughs> Jedziemy!
Wolniej, wolniej, kurwa.
Jedziemy! Ej, my tu zjechać mieliśmy.
Ja pierdolę.
Kurwa! Eee! Malina!
Kurwa,
Leżymy.